Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Co to będzie, co to będzie?
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Co to będzie, co to będzie?
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Co to będzie, co to będzie?
Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią leci motylek.
Tak, muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrzędzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.